Warto mieć silny brzuch. Nie tylko dla dobrego wyglądu, ale przede wszystkim dla zdrowego kręgosłupa. Brzuch, a mówiąc bardziej precyzyjnie kompleks mięśni centrum, to złożona struktura mięśniowo-powięziowo-ścięgnista, która okala nasz kręgosłup lędźwiowy. Jeśli centrum jest silne, postawa ciała jest lepsza, zachowany jest balans napięć między przodem a tyłem ciała, łatwiej jest o prawidłową technikę ćwiczeń, a kręgosłup jest bardziej chroniony. Dlatego jeśli zależy Ci na zdrowiu kręgosłupa i na silnym brzuchu, nie trenuj brzucha w ten sposób, tylko zastosuj następujące wskazówki. Zanim zaczniemy, to szybkie info, że z okazji turboinflacji w Polsce, zamiast podnosić ceny na swoje produkty, jak robią to wszyscy, stworzyłem dwa nowe programy treningowe online. Skłon w przód w dwadzieścia jeden dni i Kręgosłup dwa zero. Pojedynczy program kosztuje czterdzieści siedem złotych. Tyle co trzy czarne kawy w kawiarni albo trzy piwka w barze. Czasy są jakie są, a o zdrowie warto dbać, więc mam nadzieję, że dzięki tym programom bez wydawania miliona monet będziecie mogli zadbać o swoje kręgosłupy. Trening w programie jest tak, jak lubicie najbardziej, czyli można trenować razem z filmem. Każdy trening trwa około dwadzieścia pięć minut, a trenujemy trzy razy w tygodniu. A jak ktoś ma moją aplikację treningową Człowieku Rusz się, to te programy oczywiście są w pakiecie, bo tam dostęp jest do wszystkich programów w jednej opłacie subskrypcyjnej. Szczegóły zostawiam w opisie, a my jedziemy dalej z tematem odcinka. Trenując brzuch, nie skupiaj się tylko na jednej płaszczyźnie. Większość poradników w internecie skupia się na pracy w płaszczyźnie strzałkowej, bo wszyscy chcą tylko pracować nad widoczną kostką mięśnia prostego brzucha. Tymczasem, aby brzuch był silny i działał jak należy, no i oczywiście chronił nasz kręgosłup, warto pracować w płaszczyźnie strzałkowej, ale także czołowej, ale też płaszczyźnie poprzecznej, która jest ultra istotna w każdej dyscyplinie sportowej. Warto też stosować ćwiczenia izometryczne. Ćwiczenia w płaszczyźnie strzałkowej wszyscy znają. Kolana do klatki w zwisie, allachy, brzuszki i różne spięcia. Przydatne, ale niewystarczające. Płaszczyzna czołowa. Tutaj skłony boczne z obciążeniem stojąc lub skłony boczne leżąc, unoszenie biodra w podporze bokiem, no opcji jest sporo. Płaszczyzna poprzeczna, o której zwykle zapominamy, a jest chyba najbardziej kluczowa, to na przykład ruchy rotacyjne leżąc na piłce, rzuty piłką lekarską o ścianę, ruchy skrętne ze sterowaniem oddolnym w zwisie, ruch rotacyjny z użyciem koła gimnastycznego lub gum. Przykładów jest cała masa i warto ćwiczenia dostosować do swoich potrzeb i do swoich celów. No i oczywiście izometria, plank, plank boczny, hollow body, carry to też bardzo istotne ćwiczenia dla zdrowego kręgosłupa.
Punkt numer dwa. Umiesz w ogóle napiąć swój brzuch? Żeby kręgosłup był chroniony, musisz umieć kontrolować brzuch i poprawnie go napinać. Żeby to sprawdzić, połóż dłonie na brzuchu i go napnij w taki sposób, aby był twardy. Nie tylko go wciągaj czy zasysaj, ani nie wypychaj do przodu. Po prostu napnij. Nie umiesz? No to na moim kanale jest materiał, jak to wszystko ogarnąć od podstaw. A jeśli umiesz, to teraz punkt numer trzy, czyli wykorzystanie ćwiczeń wielostawowych do budowania centrum. Wykonuj takie ćwiczenia jak przysiady, martwe ciągi, wiosłowania, wykroki, podciągania i generalnie ćwiczenia wielostawowe. Jeśli zadbasz o technikę ćwiczenia, dodatkowo stopniowy wzrost obciążenia i właściwe napięcie brzucha, centrum będzie się wspaniale wzmacniało tak naprawdę przy okazji innych ćwiczeń, a kręgosłup będzie bezpieczny. Punkt numer cztery. Chcesz mieć zdrowy kręgosłup, nie noś zbędnego balastu. Co prawda wygląd brzucha wcale nie świadczy o jego sile i zapewne zawodnik sumo ma znacznie silniejsze centrum niż na przykład docięty Seba z twojej siłki. Jednak pamiętaj, że nadwaga czy otyłość powodują, że kręgosłup zużyje się szybciej. Więc jak masz na sobie kilka czy kilkanaście kilo nadwyżki, to nie tylko trenuj brzuch, ale także ogarnij odżywianie i zacznij się ruszać, tak żeby zrzucić te zbędne kilogramy. Kręgosłup na pewno na tym skorzysta. A na koniec przypomnienie, że na człowieku rusz się kropka p l są dwa nowe antyinflacyjne mini programy, które kosztują tylko czterdzieści siedem złotych, a z nimi poprawicie zarówno skłon w przód, jak i poprawicie mobilność, stabilność kręgosłupa i wzmocnicie mięśnie posturalne. Więc jeśli tylko chcecie zadbać o swoje zdrówko bez wydawania miliona monet, to na człowieku rusz się kropka p l znajdziecie co trzeba. A ja się żegnam. Damian Bugański był po drugiej stronie mikrofonu jak zawsze. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.